Hej, hej moi drodzy, ja jestem Mac, a to jest kolejny odcinek z gry Uncharted cztery Kres Złodzieja. Wczoraj, moi drodzy, poszliśmy na szczyt tej wieży. Dosyć skomplikowana wyprawa, dlatego że zobaczcie, ile tutaj było tych różnych... Boże, jak to się nazywa nawet? A, zapomniałem tej nazwy. No i potem czym się ogólnie wspinaliśmy, te koło, o, kołowrotki, nazwijmy to, zębatki. Potem się wspinaliśmy, moi drodzy, i doszliśmy na sam szczyt. I na szczycie, moi drodzy, był ten duży dzwon, który niestety nam e, odpadł z sufitu. No i dostaliśmy się z powrotem na sam dół. No i szczęśliwym trafem, moi drodzy, ukazała nam się tutaj, e, ukazało nam się takie tajemnicze tutaj zejście w dół. Zobaczmy, co my tutaj mamy. Jest zawalone to ogólnie całe. Dobra. Musimy to podnieść z Averym. Jedziemy, jedziemy, jedziemy z tym koksem.
Hej, patrz! Moneta. Chcesz?
Jasne, dlaczego nie? Rozejrzyjmy się na dole.
Nie obrazi.
No i na pewno się przyda.
Złoto i klejnot. Sam, nareszcie. W porządku?
Przeszukałem wieżę. Pusto.
Cóż, my za to jesteśmy tam, gdzie trzeba. Czekamy na ciebie.
Poważnie? Okej, już jadę.
Już jedzie.
To dobrze.
No okej. To tyle dobrze. Dobra, schodzimy w dół. Okej. I jakieś drzwi tu mamy. Otwierajmy je jak najszybciej.
Sally!
Przecież wiem.
Wow.
Ej, to nasi panowie?
Ta Henry Avery, Thomas Tew. Wspólnicy.
Dobrze, co my tutaj mamy? Czekajcie, jeszcze to obejdę dookoła. Jakiś kompas, nie wiem co to jest naprawdę. O jeny, zagadka.
Założyciele. Tylko czego?
Najgorszego klubu poszukiwaczy w dziejach.
No, to symbole Avery'ego i Tew. Wyglądają trochę inaczej.
Tak, są ozdobione gwiazdami.
Okej.
Obracają się, ale jak należy je ustawić?
Ale co z tego? Ale jakie właśnie należy ustawić? Ja tego nie wiem.
Naprawdę tego nie wiem. Nie mam naprawdę pojęcia, moi drodzy. Może jakaś... Też nawet nie mogę nigdzie wejść w ten. Yy, moi drodzy, jak to się nazywa, w jakąś podpowiedź. Po prostu jestem skazany na przesuwanie tego. Tylko co mi to daje? Tutaj mamy jakieś dziwne gwiazdki. I tutaj też. O, proszę bardzo.
Wow.
Rozejrzymy się?
Tak, czekaj chwileczkę.
Wiecie, po co mi to odkryłem?
Znów pirackie symbole.
Adam Baldridge, Anne Bonny i e, Christopher Condent.
No okej. To już może być troszkę bardziej skomplikowane. Czekajcie, tutaj mam takie coś. Okej. To może zostawię na tym etapie. Nic mi tutaj nie mówi naprawdę teraz. Jezu, tu to jest zagadka dopiero naprawdę. Tutaj nic nie mam. Tutaj może, o, proszę bardzo. No właśnie, i co, co z tym chodzi? Wy coś z tego rozumiecie, moi drodzy? Ci dwaj panowie muszą być na pewno na górze, te szkielety. Tak samo konik ze, ze skrzydłami musi być na górze, a ten musi być normalnie. No i tak tu jest. Czarny i biały jest najpierw. No i tak jest, ten szkielet znaczy.
Że ten ma być w dół, ten w górę. Nie, też nic nie pasuje. Dalszej strony żadnej nie ma już chyba, nie? Nie, nie ma. O Jezu. Naprawdę nie wiem, moi drodzy. Nie wiem, ile tutaj może być tego sposobów na odwrócenie tego cudactwa. Naprawdę. Dobrze, moi drodzy, jak mi się to uda skminić, to do was wrócę. E, więc dla mnie chwilka Z W, ok, jak coś to zacznę od razu nagrywać. No i widzimy się z powrotem, więc Z W. Nie wiem, moi drodzy, tak naprawdę. Wracam do was ponownie oczywiście. Mm, ale podejdźmy tutaj do tego pokoju, bo właśnie tutaj nie podszedłem.
Ej, zobacz, miałem rację. Baldridge, Bonnie i Condent.
Wyśmienicie. Tylko co oni tu robią?
No, przekonajmy się.
Baldridge. Tu mamy Condent i Bonnie.
A, no tak, Condent, czyli jednoręki Billy. Widać, jedna była sztuczna. Hmm.
No okej, no jest jedna sztuczna. Ale co nam to daje?
Ha, Bonnie była ruda.
Tak.
Dobrze, Bonnie była ruda. A ten tutaj?
Wow, ale wąsy. Prawie tak okazałe jak twoje. A.
Pójdą.
No i nic.
Hej, Nate!
Nie.
Patrz.
Czekajcie, a tutaj najedźmy.
Kolejny gwiezdny wzór.
Spójrz na te gwiazdy. Są takie same jak na symbolach Avery'ego i Tewa.
O, masz rację.
A, bo tu trzeba najechać ogólnie na ten kwadracik, co jest na obrazie. Dobrze, mamy coś, jakiś wpis do, nota- do notatki. Te szkielety nam się pokazały jedynie. No okej, dobra. Na razie mi to nadal nic nie mówi.
To kolejny z tych gwiezdnych wzorów.
Tak, ale ten się różni od poprzedniego.
A, faktycznie, bystrza H.
Mhm.
Dzięki. Nie tylko ładnie wyglądam.
Dobra, czyli nam się pojawił ten yy, wąż jakby. Gdzie ten kwadracik jest tutaj?
Co myślisz?
To symbole Avery'ego i Tew. Gwiazdy się tam ustawiały, pamiętasz? Tutaj jest tak samo.
Hmm.
No, proszę bardzo. Wydarliśmy to jakby, tak? Z tego co rozumiem. Aha, i że gwiazdy mają się połączyć, czyli... Yy... Nie, to będzie w tą stronę. Dobrze, teraz tutaj wejdźmy. Tu by się to połączyło w ten sposób chyba. I te gwiazdki... Yy, by tutaj one weszły. Chwila, to będzie... Tak. No i tak będzie, czyli te do siebie, moi drodzy, a ten będzie głową w dół, ten smok. Dobrze. Spróbujmy, spróbujmy. Mam nadzieję, że się to uda i że dobrze myślę, ale raczej tak. Czyli tak, to było dobrze. Nawet. To, moi drodzy, musimy obrócić w tą stronę. A smok? Chyba tak, no właśnie. <laughs>
I jeszcze jedne drzwi. Więc kim są ci goście?
To... no... są chyba...
Nie wiesz, prawda?
Ej, na świecie żyło wielu piratów, tak?
Utknęliśmy.
Nie utknęliśmy. Daj telefon.
Zadzwonić do przyjaciela?
Ciepło.
To sama.
Napiszę do brata.
Aha, mamy zrobić zdjęcie, okej. <laughs> Czyli wysyłamy es em es-ka, widzę, czy em em es-a.
Dobra.
Dobrze, notatka. Boże, co to jest? Aha, znaki zapytania pod tym, okej. Czyli tam to są te tamte symbole.
Wiesz, te obrazy są całkiem ładne. Jeśli nie znajdziemy skarbu, sprzedajmy je muzeum.
Poszukajmy tych wzorów.
Okej, tak tylko mówię.
William Mays.
Mhm.
Amerykanin?
Tak, z Rhode Island, jak Thomas Tew.
Czyli tutaj mamy Williama Mays. Dobra, notatka.
Hej, siedzisz jeszcze w wieży?
Ta, właśnie z niej zszedłem. O co chodzi z tym zdjęciem?
Później ci opowiem. Na razie powiedz, kto jest kim.
Delfiny to Richard Want, Trójząb to Joseph Farrell, a dwie ręce z perłą to William Mays.
Okej, świetnie. Zostań gdzieś, gdzie masz dobry zasięg, na wszelki wypadek.
Czekaj, Nathan, znalazłeś skarb?
Nie, nie, jeszcze nie. Muszę rozpracować mechanizm. Odezwę się.
Okej. <laughs>
Książki, globus, ten cały Want wygląda na uczonego.
Want, Farel i Mais. Okej, tyle wiemy. Dobrze, podejdźmy do kolejnego obrazka.
Ech, Richard Want był kapitanem Delfina.
O, konkurował z Baldridge'em o nagrodę za najlepszą perukę.
Dobrze, co, co tutaj w notatniku nam doszło? Oho, okej, rozumiem. W ogóle co tu na ziemi leży?
Ej, Sali, pomożesz?
Robi się.
Aha, ten obraz.
Dzięki.
<laughs> Dobra, postawmy go ładnie na miejscu.
Prosto?
A kogo to obchodzi?
No, mnie.
Dobra, co my tutaj mamy?
A, spójrz na twarz Farrella. Wolałby być gdzie indziej.
Ale gdzie mamy najechać?
Hmm.
Bo naprawdę nie widzę. Tutaj?
Hmm.
Nie, nie za bardzo.
Nie.
Na pewno na jego postać.
No i nic. Nie. Hmm.
Gdzie? Cholera, nie widzę.
Nie. No i nic.
Moi drodzy, widzicie coś tutaj? No chyba jestem kurde ślepy. Zawsze ten taki kwadracik tutaj był, żebyśmy się do czegoś dowiedzieli o obrazie. Natomiast tutaj naprawdę... No kurczę, nic nie widzę.
Nie. Hmm.
No, no tam to raczej nie. <laughs>
Hmm.
Kurde. Jasny gwint. Mhm. No, zaczyna mnie to denerwować. Czekajcie, odejdę troszeczkę. A tutaj w ogóle gdzie te kwadraty były? Tak primo. Może coś tu więcej trzeba znaleźć? Nie wiem.
Nie. No i nic. Nie. Hmm. Hmm. Nie. No i nic. Nie.
Tak naprawdę już pobieżnie to klikam po całym ekranie.
No i nic. Nie. Hmm. Hmm. I już.
O, proszę bardzo. Dobrze, otwórzmy dziennik.
Okej, jak to poobracamy? Może, może zaczniemy najpierw od strony tej. Może to zostawię na miejscu. To byśmy obrócili, moi drodzy, w ten sposób. Czekajcie, co nam tutaj wyjdzie. Jezu, to już naprawdę jest skomplikowane. Chociaż tak by też mogło być. Hmm. Ale czy to pasuje tak bardzo? No możemy spróbować. Chociaż tutaj za bardzo mi coś nie, nie pasuje, czekajcie. Hmm. Ten przedmiot zbadajmy może, ok. Jakbyśmy te delfinki obrócili ten w ten sposób, a to, moi drodzy, obrócili w ten sposób. O, bliżej coś, bliżej chyba. To w takim razie to... W jaki? Tak nie za bardzo chyba. Hm. To już jest naprawdę skomplikowane, moi drodzy. Wiecie co, ja sobie to pokminię. Zrobię save'a. Jeżeli mi się uda, to wam to pokażę, ok? Nie chcę ryzykować, bo coś mi się wydaje, że nie będzie to pasowało. Więc jak to odkryję, to wrócę oczywiście zaraz do was, więc chwilka przerwy dla mnie. Naprawdę, moi drodzy, to jest ciężka zagadka jak dla mnie. Yy, więc yy, chwila przerwy. Nie wiem, moi drodzy, ale chyba odkryłem, dosłownie dwie minuty mi to zajęło. Mm, więc tak, yy, wydaje mi się, że te symbole będą yy, w ten sposób. Yy, więc tak, kolejne te, tutaj mamy te trzy jakby pierdolniki, więc to będzie yy, w ten sposób, one się połączą. A to, a to, moi drodzy, jest chyba dobrze. No dobra, zapamiętajmy to. Ten biały po lewej, harpun w tą i znaki w dół. Okej. Spróbujmy. Spróbujmy, spróbujmy, moi drodzy. Nie wiem, czy to będzie pasowało, miejmy nadzieję. Jeżeli nie, no to zrobię kolejne cięcie. Dobrze. Yy, czyli tak, yy, to było, moi drodzy, w ten sposób. Yy, te harpuny były bodajże w ten i znaki były odwrócone do dołu. Uwaga.
No i się nic nie dzieje. Kurde. Czekajcie, dobrze w ogóle sprawdziłem? No dobrze, tak musiałoby być. No patrzcie wy na to. Jakby inaczej. Że te pomyliłem, nie wiem. O.
Jest.
Okej. To co my tutaj mamy?
E,
Jestem w ciężkim szoku, że tego nie wiesz.
ja wiem, sprawdzam tylko, czy sam też wie. Lubi czuć się przydatny, tyle.
Aha, jasne.
<laughs> Dobra, podejdę jeszcze tutaj kawałek. Notatka jakaś kolejna. O Jezu, kolejne jakieś te? No okej. Jezu, nie lubię tych zagadek, naprawdę.
Cholera.
Tu jeszcze będzie ciężej.
Pewnie jakaś pochodnia spadła.
Ojej.
Sprawdźmy to, co zostało. Nie rozpoznaję go.
Jest sporo młodszy od pozostałych.
Nie.
Tak, ale gdzie tutaj mamy najechać?
No i nic. Nie. Hmm. Hmm.
Ten miecz może?
No i nic. Jeden.
Tutaj. Dobrze, otwórzmy dziennik.
O, sam mi odpisał.
Mm, dobrze, czytaj.
No, widzisz, Sally? Wychodzi na to, że nawet sam nie wie wszystkiego.
Nieładnie się tak chełpi.
Od lewej do prawej.
Ale popatrzmy na obrazy.
Edward England. Okej, czyli za mało wiedział, ale czekajcie, jeszcze tą notatkę zobaczmy. No okej. Takie coś nam wyszło. Odsuń się.
Hm, nie ma nazwiska. Wygląda na Maura.
Tutaj coś mamy.
Znalazłem gwiazdy, ale kim ty jesteś?
Też nie wiemy, kto to jest tak naprawdę. Dobra.
Ha, Yazid al-Basra.
Wygląda na Hindusa.
Ciepło. Mogą.
Zaraz, Avery przypadkiem nie okradł Mogołów?
<laughs> Mogą.
Nie, honor w oczach złodziei. Hmm.
Jakby to się w ogóle liczyło.
Dobra, kolejna notatka mamy w dzienniku. Okej, czyli ten tygrys jakby. Dobrze, i jeszcze tutaj.
Edward England.
Miły grubasek.
<laughs>
Hmm, nie.
Torebka jego chyba, nie?
Dobra, mam nazwiska dwóch piratów. No, powinniśmy to rozgryźć.
O jeny. To to już będzie ciężkie, a tutaj jeszcze trzeba zgadywać. Mój Boże. O jeny, co ja robię?
Zacznijmy może od tego. Tak popatrzę jeszcze na to na górze. Proponuję tutaj tak zrobić. To może do Malika przypasujemy, co wy na to. I musimy to obrócić może w ten sposób, ok. To teraz mamy tutaj raz, dwa, trzy, cztery aż, Jezu. Hmm. A może i nie tutaj. Kurde, felek. Poczekajcie. Jakbym ten pierwszy obrócił tutaj w ten sposób. Ten tutaj obrócił w ten. Już tu jest taka przerwa lekka. Ale są cztery jakby gwiazdy. Ten bym wziął w tym miejscu i poobrac-, obrócił to ok w ten. No i tutaj musimy znaleźć to samo. Mm. Okej, może by pasowało. Spróbujmy. Podejdźmy tam. Nie wiem, czy mi się to uda teraz. To już jest naprawdę mega skomplikowane. Tylko przy was spróbuję. Jeżeli mi się nie uda, moi drodzy, no to zrobię pauzę kolejną i wtedy e, po prostu będę kontynuował. Dobra, no, tylko spójrzmy. Więc tak, waga jest odwrócona. E, więc ją przesuńmy o dwa razy w dół. Ok. No dobra, ale już możemy tutaj kliknąć sobie. Teraz ten znak. Właśnie, jak go obrócić? Tygrys bynajmniej musi być jakby łbem do, do, do dołu. Czyli okej, to tak by wyglądało. Ale tych znaków nie znamy. Kurde mole. Takie coś może zostawię? O, proszę bardzo.
I co tu mamy?
Eee, jeszcze nie wiem.
Nie, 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 nie.
Może zapytaj sama?
Serio?
Ej, mówiłeś, że jest ekspertem od piratów. Tak tylko mówię.
Okej, numer jeden.
Dobra, podejdźmy teraz tutaj. Dobra, robimy kolejne zdjęcie, świetnie.
Numer dwa.
Tu jest trzecie.
I trzy. Dobra, być może on coś wymyśli.
Świetnie.
Wiesz, to mi przypomina...
Czekaj.
Co robisz? Przecież masz zdjęcia.
Trzymaj.
<laughs> Nie głupie.
Rekruci Avery'ego na pewno nie mieli smartfonów, prawda?
Zapewne.
Tylko w ten sposób mogli znaleźć jakieś wskazówki.
<laughs> To są wskazówki?
Tak, pokaż. Voila.
Wow. Ho, ho.
Hmm.
Dobra, to mogą być pasaty. Tak, a to chyba szerokości.
Tak.
I myślę, że znowu trzeba pakować mandżur młody. Co?
Prodeus quod licentia. Nie, to niemożliwe.
Co niemożliwe?
O Boże, to oczywiste.
Nate.
Jak ja mogłem to przeoczyć?
Dobrze, kapuję, jesteś geniuszem, ale gadaj, o co chodzi.
Czekaj chwilę. Sam masz zdjęcia?
No proszę, dzwonię sobie spokojnie do Sullivana, a kto odbiera telefon?
O nie.
Jak tam, Nate?
Cześć, Rafe.
To oznacza, moi drodzy,
Kopelat. Skąd masz ten numer? Sully zostawił go na serwetce?
<laughs> Chciałbym. O wiele taniej by mnie to wyniosło, nie? Nie, niestety musiałem stracić kupę kasy, żeby was znaleźć.
Tak. Mam nadzieję, że nie wydałeś za dużo na Avery'ego.
że sam został porwany.
Jest spora konkurencja.
Tak, zrobiliście kilka sprytnych ruchów. Ale liczy się tylko to, kto pierwszy dorwie jego skarb, co nie?
<laughs> Może chcesz się założyć?
Ej, Nate, wiesz, nie odmawiam, ale moja wspólniczka... Cóż, ona raczej woli minimalizować niepotrzebne ryzyko.
Wow, Rafe Adler chodzi na cudzym sznurku. Czasy się pozmieniały.
Słuchaj, Nate, złożę ci jednorazową ofertę. Zostaw to wszystko. Jedź do domu, ciesz się życiem. A ja o wszystkim zapomnę. Bo cię lubię.
To kusząca propozycja, Rafe, ale niestety nie mam w zwyczaju wycofywać się, kiedy mam przewagę.
Okej. Prodeus quod licentia. Za Boga i wolność. Fajne fotki, Nate. Ta kompozycja.
Zhakowałeś komórki.
Zwinęliście mi krzyż. Słuchaj, Nate. Jeśli jesteś taki bystry, za jakiego się masz, przyjmiesz ofertę. To jak będzie?
Słuchaj, miło się z tobą gawędziło, ale mam kogoś na linii, więc...
Nate, jeszcze jedno. Nate!
Co?
Chyba zdajesz sobie sprawę, że wasze telefony mają G P S, nie?
No fuck.
Trzymaj się, stary.
Super.
Niech zgadnę, uzbrojone draby już tu jadą.
Sam!
Za Boga i wolność. Nathan, wiesz, co to znaczy?
Sam, posłuchaj. Musisz się ukryć i to już. I zniszcz swój telefon.
Co się dzieje?
Rafe wie, gdzie jesteśmy. Musisz znaleźć jakąś kryjówkę. Sam? Sam!
Ja pierdzielę, czyli jednak nie został porwany.
Hej!
Kupię ci nowy.
No nie, nie może być, moi drodzy. Dobra, zakończamy ten odcinek zwariowany na masakra. Mm, czyli teraz chyba sobie postrzelamy <laughs> w kolejnym odcinku, więc będzie się działo naprawdę nieźle, nieźle. Dobra, moi drodzy, to by było na tyle. Trzymajcie się, cześć!